Dobry wieczór Państwu, jesteśmy już na żywo. Dzisiaj porozmawiamy z panem Pawłem Behrendtem, analitykiem do spraw obronności, a także Dalekiego Wschodu, związanego, związanym między innymi z Instytutem Boyma. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy nad tymi tajemniczymi obiektami, wokół których już powstały tak naprawdę setki teorii spiskowych, od nalotu U F O przez, przez kwestię szpiegowania, między innymi przez Chiny. Mamy cztery tajemnicze obiekty, które w ostatnim czasie spadły na terytorium Ameryki Północnej. No właśnie, i jakbyśmy mogli podsumować, co my w ogóle na ten temat wiemy?
No, tak naprawdę wiemy tyle, ile nam administracja amerykańska powiedziała i też ile zasugerowały władze chińskie. Tak jak pani wspomniała, mamy cztery obiekty zestrzelone w ciągu półtora tygodnia nad terytorium Ameryki Północnej. Jeden, ten pierwszy, największy, był zdecydowanie jednoznacznie określany jako chiński balon szpiegowski. Trzy pozostałe już bardziej ostrożnie, tak, Waszyngton jakby starał się załagodzić, mówi po prostu o niezidentyfikowanych obiektach latających, albo też, jak już wojskowi częściej i chętniej mówią, żeby uniknąć skojarzeń z kosmitami, o niezidentyfikowanych zjawiskach powietrznych. Jeden duży balon, właśnie ten potwierdzany chiński, które, którego zdjęcia były publikowane. Widzieliśmy duży obiekt, panele słoneczne, jakby to powiedzieć, podwieszoną gondolę z jakąś aparaturą. Ile z tego Amerykanie odzyskali z Atlantyku, to jeszcze nie wiemy i nie, tak naprawdę nie wiemy, ile się z tego dowiemy. Zdjęć tych trzech mniejszych obiektów, które ogólnie mówiono mają być rozmiaru małego samochodu, ale pamiętajmy, że w Stanach Zjednoczonych i w Europie te dwa pojęcia są bardzo odmienne. Właśnie, nie mamy ich zdjęć i nie mamy też żadnych szczegółowych informacji na ich temat.
Czyli wciąż niewiele wiemy. Warto jeszcze przekazać, że jeżeli jesteście Państwo razem z nami, to będzie też przewidziany czas na pytania. Mamy ten czat na żywo, więc będziecie takie pytania mogli Państwo zadawać. My postaramy się na nie odpowiedzieć. Jest ten, ten, taka w ogóle teoria, może opowiedzmy, że to, to mogą być te balony stratosferyczne. I czym w ogóle one są i do czego mogą służyć?
Właśnie. W internecie i to po obu stronach wielkiego firewalla pojawiło się bardzo dużo dowcipów na ten temat. Wiele osób nie brało tego poważnie. Balony wydają się pieśnią odległej przeszłości, że po tym jak w trakcie pierwszej wojny światowej były na szeroką skalę zestrzeliwane już przez samoloty, to wszyscy sobie odpuścili to. To nie jest prawdą.
Jeszcze w trakcie drugiej wojny światowej były takie obszary, na których balony, też sterowce, dawały sobie całkiem nieźle radę. Tu przede wszystkim trzeba wspomnieć bitwę o Atlantyk i wykorzystanie aerostatów do ochrony konwojów, gdzie no, często były po prostu lepsze od samolotów, dużo tańsze w eksploatacji, wisiały nad tym konwojem cały czas, a nie okazjonalnie latały i dzięki nim można było z góry próbować wypatrzeć uboty. W początkowych latach zimnej wojny, tutaj już wchodzimy na teren bardziej nas interesujący, pojawiły się próby stosowania ich właśnie w roli aparatów szpiegowskich. Pamiętajmy, nie było jeszcze satelitów, nie było aż wysokościowych samolotów szpiegowskich, U dwa i S R siedemdziesiąt jeden Blackbird były dopiero w planach i na dobrą sprawę obie strony próbowały wykorzystać balony, ale ówczesny poziom technologiczny jeszcze nie pozwalał tego robić skutecznie. Te balony były wysłane. Zresztą Chińczycy w ostatnich dwóch tygodniach bardzo chętnie wypomnieli Amerykanom, że ostatni rzekomy amerykański balon szpiegowski operował nad Chinami w roku siedemdziesiątym czwartym, czyli już po wizycie, po wizytach i Kissingera, i Nixona. Później wydawało się, że właśnie po raz kolejny balony odeszły do lamusa i zostały tylko w branży cywilnej jako balony meteorologiczne. Tutaj dość wygodne i praktyczne zastosowanie, tani środek pozwalający wynieść aparaturę na dużą wysokość, mówimy o stratosferze, czyli zależnie od miejsca pułap od dwudziestu do dwudziestu tysięcy do sześćdziesięciu tysięcy metrów, ale no właśnie, w latach dziewięćdziesiątych technologia już poszła znowu naprzód i pojawiły się koncepcje po raz pierwszy w Stanach Zjednoczonych, czy nie można by wykorzystać balonów, czy powrócić w zasadzie do ich wykorzystania przez wojsko. W teorii wygląda to dość obiecująco, bo nie ukrywajmy, i to było zresztą wyraźnie widać w przypadku pierwszego z tych balonów, który latał na wysokości, on został chyba zestrzelony na wysokości piętnastu tysięcy metrów, czy też trochę więcej. Właśnie, jeżeli balon leci na wysokości dwudziestu, trzydziestu i więcej tysięcy metrów, trudno go wypatrzeć, trudno go śledzić i też pojawia się problem, jak go zestrzelić. Przecież pierwsze dni od ogłoszenia no, rzekomego chińskiego balonu nad Stanami Zjednoczonymi do jego zestrzelenia, to była w sieci bardzo intensywna dyskusja i laików, i ekspertów, jak można się do tego zabrać. Okazało się, że nie jest to aż tak proste. Tak więc mamy tu <laughs> właśnie tą zaletę. Trudno wykryć, trudno zestrzelić, a taki balon szpiegowski jest dużo tańszy od satelity. Do tego w razie wpadki można próbować wyprzeć się, że to tak naprawdę był balon meteorologiczny, który nam uciekł. Trochę to średnio wychodzi, kiedy balon został zidentyfikowany nad obszarami.
Chyba że chcą śledzić pogodę Ameryki po prostu, może tak być.
No możliwe, ale trudno się wyprzeć tego, kiedy balon zostaje zidentyfikowany nad, nad silosami z międzykontynentalnymi pociskami balistycznymi, więc tutaj zaczynają się problemy. Tak, ale wracając do zalet, czyli mamy tani środek, znaczy dużo tańszy niż satelity i w budowie, ale też w wniesieniu. Krótko mówiąc, nie trzeba angażować kosmodromu, nie jest potrzebna rakieta, balon po prostu startuje ze swojej bazy, on tylko potem pojawiają się problemy właśnie z podatnością na wpływ wiatru, stąd też, jak się, jak zresztą Amerykanie komunikują, te zestrzeliwane obiekty były wyposażone w własny napęd. Te pozostałe właśnie trzy balony, które były, zostały strącone nad północną częścią kontynentu północnoamerykańskiego, jeden nad Alaską, drugi nad Kanadą, to też w pobliżu granicy z Alaską, trzeci już gdzieś w pobliżu, a, nad Wielkimi Jeziorami, przemieszczały się na dużo niższym pułapie, to było gdzieś pięć sześć tysięcy metrów. I teraz właśnie no, czekamy, czego się dowiemy, co Waszyngton zechce nam powiedzieć. Pekin też tu dość ciekawie przeszedł w swojej narracji. Po pierwsze widać, może tak, na początku była próba wyparcia się, potem najwyraźniej Amerykanie pokazali bardziej przekonujące argumenty, tak więc Pekin przeszedł na wersję, że to był balon meteorologiczny. Obecnie jest, że, ale w zeszłym roku zaobserwowaliśmy ponad dziesięć podobnych balonów stratosferycznych, które są niewątpliwie amerykańskie nad terytorium Chińskiej Republiki Ludowej. Na co trzeba zwrócić uwagę, to że ten zestrzelony czwartego lutego nad Atlantykiem, czy nad wschodnim wybrzeżem Stanów Zjednoczonych wielki balon w komunikacie chińskiego M S Z-u był określany jako na, nie wprost, ale należący do chińskiej firmy prywatnej. Krótko mówiąc, było, że Stany Zjednoczone, zestrzeliwując ten obiekt, naruszyły interesy chińskiej prywatnej firmy. Nigdzie nie ma mowy o chińskich interesach narodowych czy interesach Chińskiej Republiki Ludowej jako takiej, co jest traktowane jako próba załagodzenia sytuacji, zostawienia pewnej furtki do negocjacji i w podobny sposób można traktować tę Amery- tę amerykańską powściągliwość w wskazywaniu państwa czy miejsca pochodzenia pozostałych balonów, aczkolwiek pojawiają się też inne hipotezy, że Rosjanie mogą czegoś próbować, chociaż właśnie kiedy obserwuje się balony nad Ameryką Południową, to też można próbować wskazać na kartele narkotykowe. Fakt, no, niestety mamy cały czas zbyt mało informacji, żeby przedstawić jakiś bardzo konkretny i spójny obraz.
Teraz mamy czat na żywo. Ja przed momentem jeszcze prowadziłam program i też wyskoczyła mi taka informacja, że nad, nad niebem Rumunii też taki obiekt został zestrzelony. Tak, także to też jest prawdopodobnie tego rodzaju balon. No ale tutaj oprócz takiej z jednej strony powściągliwości po stronie amerykańskiej, no bo faktycznie jeżeli okazałoby się, że, że to są na przykład właśnie, że to jest element wywiadu czy szpiegowania po stronie chińskiej, no to jakoś trzeba konkretnie odpowiedzieć, a to już też stawia, stawia sprawę nieco poważniej. Ale też pojawiły się takie komentarze części urzędników amerykańskich, że ten balon należy w ogóle do takiej wielkiej floty wywiadowczej, którą Chiny mają, że to, to nie, jedy, nie jedyne kilka takich obiektów, tylko to może być naprawdę, mogą to być całe poważne arsenały.
Akcja wydaje się zakrojona na szeroką skalę, bo pamiętajmy, że bardzo podobne obiekty do tych, jak mówimy o tym pierwszym, największym balonie, zaobserwowano w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat nad Japonią, nad Tajwanem. Też sterowiec widziano nad Filipinami w, od strony Morza Południowochińskiego, co może wskazywać na działania chińskie, ale też jest niewykluczone, że sterowiec mógł być amerykański. Stany Zjednoczone też prowadzą intensywne prace nad, częściej prowadziły pracę nad wykorzystaniem aerostatów różnego typu.
Czy zakrojona na szeroką skalę akcja wywiadowcza? Możliwe. Inna teoria wskazuje, że przede wszystkim te mniejsze balony mogą być, służyć nie tyle do zbierania danych wywiadowczych z Ziemi, co testowania amerykańskiej obrony powietrznej i samego testowania Waszyngtonu. Zresztą deputowany Mark Gallagher, szef Komisji do Spraw Chin Kongresu, twierdzi, że cała akcja balonowa ma na celu po prostu upokorzenie Waszyngtonu. Z bardziej, no, mniej technicznych kwestii też pozostaje pytanie, jak to się stało, że nagle ta sprawa balonowa, czy nawet jak krąży już w internecie hasło Balloon Gate, dlaczego to pojawiło się teraz, w sytuacji, kiedy Stany i Chiny dawały sobie od kilku miesięcy sygnały, że szukają odprężenia, a tu nagle właśnie wyskakuje taka sytuacja. Z drugiej strony można dodać, że więcej tego typu zestrzeleń zawdzięczamy prostemu faktowi. Teraz Amerykanie wiedzą, czego szukać, jak się do tego zabrać, ale no właśnie, teraz znowu akcja, pytanie raczej, dlaczego tak chętnie i otwarcie o tym informują?
Powiedzieliśmy na początku rozmowy, powiedział Pan o tym, że takie balony są dużo tańsze od satelitów, du-, du-, dużo ciężej jest je wykryć w stratosferze, a poza tym dużo ciężej jest też je ewentualnie zestrzelić. Ale pytanie, jakie są w ogóle możliwości wykorzystania takich balonów na przykład właśnie przez chińską armię?
No, to nie tylko przez chińską armię, to znowu Chińczycy chętnie zasłaniają się zresztą słusznym argumentem, że biorą przykład z Amerykanów. Te pierwsze amerykańskie eksperymenty z powrotem do balonów i sterowców w latach, pod koniec lat dziewięćdziesiątych zakładały wykorzystanie ich w systemach obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej. No to robi się opcja szczególnie atrakcyjna w czasie wdrażania pocisków hipersonicznych. Balon unoszący się na wysokości kilkudziesięciu kilometrów może w teorii łatwiej i sprawniej obserwować przemieszczające się pociski manewrujące, które lecą na niższym pułapie niż rakiety balistyczne. I w ten sposób zapewniać, też w przeciwieństwie do satelitów, dużo tańszą możliwość stałego dozorowania wskazanego obszaru. Zresztą w Bodajże w roku dwa tysiące dziewiętnastym czy też w dwa tysiące dwudziestym jeden z japońskich analityków stwierdził, że być może Chiny wprowadziły już sterowce do swojego systemu wczesnego ostrzegania. To w północno-wschodniej części kraju w Dalianie, czyli dawny rosyjski Dalny, na lotnisku wojskowym zaobserwowano sterowiec, który może być elementem systemu wczesnego ostrzegania obserwującego czy monitorującego sytuację na Półwyspie Koreańskim i w Japonii. Tak więc no, mamy już dwa zastosowania. Obronę przeciwlotniczą, przeciwrakietową i szpiegostwo, ale to nie koniec. Wraz ze wzrostem, rozwojem technicznym balony stały się sprawniejsze, mogą być wyposażone w panele słoneczne, co pozwala instalować więcej elektroniki, to jest ten plus. Też pojawiły się nowe materiały usprawniające konstrukcję, przede wszystkim tu mówię o sterowcach, dzięki którym jest lżejszy, szkielet jest lżejszy, a jednocześnie mocniejszy. I inne zakładane koncepcje wojskowego wykorzystania balonów sterowców to transport, czyli znowu mamy obiekt dużo tańszy w eksploatacji niż klasyczne samoloty, a już takie najbardziej awangardowe pomysły zakładają użycie sterowców i balonów do wynoszenia rakiet kosmicznych na odpowiednią wysokość, też samolotów kosmicznych i właśnie start już z jakiegoś pułapu. To jest zresztą ta koncepcja pojazdów dwuczłonowych, w których jeden samolot większy, były prowadzone chociażby eksperymenty z pasażerskimi Boeingami przerobionymi, wynosi na wysokość kilkunastu kilometrów kolejny pojazd, który odłącza się od niego, uruchamia swój napęd i już łatwiej mu się dostać z tej wysokości, powiedzmy piętnastu szesnastu kilometrów, łatwiej dostać się na orbitę niż startując z Ziemi. No, takie rozwiązania mogą być, mają w założeniu być tańsze i prostsze, no i też bezpieczniejsze niż wykorzystanie klasycznych rakiet nośnych.
Tutaj pojawia się też taka, bo pojawiło się sporo takich koncepcji dotyczących po prostu śmieci, śmieci powietrznych. No dużo mówi się o śmieciach w kosmosie i to już jest temat chyba trochę szerzej znany, no ale też faktycznie sporo takich obiektów pewnie w stratosferze funkcjonuje, które gdzieś się zagubiły, no i o tyle, no do tego pierwszego Chiny się przyznały, więc tutaj gdzieś już mamy, mamy jasność, ale co do reszty nie wiadomo, czy, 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 czy uważa pan, że to jest prawdopodobna teoria.
W tej chwili, o, przy obecnym stanie wiedzy naprawdę wszystko jest możliwe. Właśnie, balony są też coraz częściej używane nie tylko przez meteorologów, ale chociażby do prowadzenia różnych badań naukowych, monitorowania upraw, stanu ryb, przemieszczania się prądów morskich. Część faktycznie mogła się zagubić, no ale z drugiej strony, powiedzmy sobie szczerze, intensywność tych zdarzeń w ciągu ostatnich dwóch tygodni i też charakter chińskiej odpowiedzi. No przypomnijmy, że w ciągu roku mieli ponad dziesięć amerykańskich, czy też, no to tak per se to nie było wskazane, czy też obcych balonów straty, stratosferycznych, wskazuje, że właśnie coś się dzieje.
A teraz mamy taką sytuację, że Joe Biden powołał specjalny zespół, który ma zbadać te niezidentyfikowane obiekty. Jeżeli um, udałoby się dowieść, że faktycznie wszystkie pochodzą no, z tej chińskiej floty balonów, czy, czy, czy były elementem szpiegowania na rzecz Chin, no to um, jaka, jaka powinna być odpowiedź Stanów Zjednoczonych? Czy to może jakoś być jakimś ważnym elementem w tym konflikcie amerykańsko-chińskim?
No, tak naprawdę mamy tutaj kolejny przykład powrotu do praktyk zimnowojennych. To jest trochę jak z niebezpiecznymi przechwyceniami samolotów, których też ostatnio jest głośno i mają, specjalizują się w tym Chińczycy. Tak po prawdzie w, do roku osiemdziesiątego dziewiątego, dziewięćdziesiątego tego typu wydarzenia między państwami NATO i Związku Radzieckim, Związkiem Radzieckim to były regułą. Cała różnica polegała po prostu na tym, że o tym nie informowano. Dzisiaj właśnie czasy się zmieniły, media społecznościowe, informacje przemieszczają się w tempie błyskawicznym, tak więc z jednej strony trudniej jest ukryć takie wydarzenia, z drugiej właśnie przy tym szybkim przepływie informacji okazują się bardzo dobrym sposobem do mobilizowania własnej opinii publicznej, czyli ja bym tu obstawiał, że podobnie jak w czasach zimnej wojny z samolotami szpiegowskimi czy zdjęciami satelitarnymi, będziemy mieć co jakiś czas wysyp informacji na ten temat, które będą podgrzewać atmosferę medialną, ale z drugiej strony te rozmowy będą między Stanami Zjednoczonymi a Chinami nadal będą się toczyć. No zresztą sekretarz stanu Antony Blinken z jednej strony odwołał planowaną na ubiegły tydzień wizytę w Pekinie, właśnie z powodu afery balonowej, ale dzisiaj pojawił się komunikat, że nie wyklucza spotkania z chińską delegacją na konferencji bezpieczeństwa w Monachium. Tak więc ja bym tu stawiał na wykorzystywanie przez obie strony takich akcji do wywierania presji na drugą stronę w celu osiągnięcia konkretnych korzyści. Oczywiście jakie to są korzyści i ile uda się osiągnąć, to nie zawsze będzie łatwo nam ocenić.
Mówimy cały czas o Stanach Zjednoczonych, o Chinach, a co z tą teorią, że to mogły być też obiekty pochodzenia rosyjskiego, po prostu obiekty rosyjskie?
No, w tej chwili wszystkie opcje są na stole. Możliwe, że Rosjanie zainspirowani przykładem Chin i Stanów Zjednoczonych też próbują coś zrobić. No zresztą pojawienie się balonu nad Rumunią, o którym pani redaktor wspominała na początku, też może wskazywać na właśnie działania Moskwy. Ale nie ukrywajmy, na Alaskę z Rosji jest zdecydowanie bliżej niż z Chin.
No właśnie, to jeszcze spójrzmy na terytorium, na konkretne miejsca, w jakich te obiekty zostały zestrzelone, czy, czy też spadły. Czy to nam coś więcej może powiedzieć? Powinniśmy się na tym skupiać?
Tutaj, tak jak wspomniałem, pierwszy, ten największy balon przeleciał nad silosami amerykańskich międzykontynentalnych pocisków balistycznych. No to już tutaj mocno wskazuje na, też przemawia za teorią balonu szpiegowskiego. Pozostałe to dwa, jeden na Alasce, jeden w Kanadzie, w pobliżu granicy z Alaską, trzeci nad jeziorem Huron. Tutaj trzeba by też zwrócić uwagę na kierunki wiatrów o tej porze roku nad Alaską, Kanadą, Stanami Zjednoczonymi. Od razu się przyznaję, że jeszcze w moje ręce nie wpadło takie opracowanie, tak więc wolałbym nie drążyć tematu, ale warto mieć z tyłu głowy, że właśnie balon to nie samolot, nawet jeżeli jest wyposażony we własny napęd, jest dużo bardziej podatny na działanie prądów powietrznych.
Myślę, że z dużą dozą prawdopodobieństwa jeszcze będziemy do tych tematów wracać, także na łamach Nowej Konfederacji. Mam informację, że na razie nie ma jeszcze żadnych pytań od słuchaczy i od osób, które nas oglądają na naszym YouTubie. Drodzy Państwo, w takim razie, jeżeli jeszcze uważa Pan, że coś warto dodać, albo, albo chciałby jeszcze Pan coś do tego tematu, no to ostatnie kilka chwil to jest teraz dobry moment.
No to jeszcze warto wspomnieć, właśnie Chiny oskarżyły, już zarzuciły Stanom Zjednoczonym wysyłanie balonów ponad dziesięciu w ciągu ubiegłego roku. Jeszcze warto wspomnieć o tym, co przypomniała japońska telewizja publiczna N H K, mianowicie, że jeden balon niezidentyfikowany miał naruszyć chińską przestrzeń powietrzną jesienią roku dwa tysiące dziewiętnastego i bez większego rozgłosu zostać zestrzelony w akcji podobnej do tych, które organizują Amerykanie. Sprawa była wyciszana, nie wyszła, nawet nie przykuła zbyt wiele uwagi w chińskich mediach społecznościowych, aczkolwiek zestrzeliwanie obcych balonów pojawiło się potem w jednym ze spotów reklamowych chińskiego lotnictwa wojskowego. Tak więc no, widać, że Chińczycy już od czterech lat prawie, no, trzech i pół roku zdają sobie sprawę, mają jakieś wypracowane procedury. Czy Amerykanie gonią w tym czasie, czy też właśnie po prostu więcej zaczęli o tym mówić, pozostaje kwestią do dyskusyjną. Musimy czekać na więcej informacji.
Bardzo serdecznie dziękuję Panu za rozmowę. Pan Paweł Behrendt, związany z Instytutem Boyma, specjalista, analityk do spraw obronności, a także Dalekiego Wschodu. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję również.